Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj bardzo nietypowo, ponieważ takie formy vlogowe się zdarzają na moim kanale, no nie, nawet nie powiem, że dosyć rzadko, ale bardzo rzadko. I dzisiaj będziemy robić unboxing, to chyba w ogóle po raz pierwszy na kanale jest. I wybaczcie na samym początku taki techniczny disclaimer, że tutaj widzicie, macie po prawej i lewej stronie czarne paski z tej racji, że moja kamerka, czyli Logitech C270, która jest dosyć polecaną kamerką w przedziale cenowym danym, okazało się, że te 720p jest troszkę przekłamane, ponieważ panoramicznie nagrywany jest obraz w ten sposób, że jest ucinane tak jakby z normalnego obrazu 4:3, jest ucinane tylko góra i dół, tak mi się przynajmniej wydaje. I z tego zrobiony obraz panoramiczny i dlatego mam te czarne paski, tak, ponieważ wolałem mieć lepszą jakość. Ale nie mówmy tutaj o jakichś detalach technicznych, ponieważ dostałem prezent na równe 136 tysięcy i 111 widzów. Także taka okrągła różnica. Dostałem prezent od sklepu Fyrestore. I czy to uznacie za reklamę, czy nie, jest to oczywiście swego rodzaju reklama, ale dostałem po prostu od nich prezent. Po części wiem, co się tam będzie znajdowało, po części nie wiem, ponieważ takie paczki, jak możecie sobie sprawdzić na ich stronie, tam możecie sobie po prostu wybrać, ale też część dostaniecie prezent, którego nie możecie się po prostu spodziewać, nie możecie przewidzieć w żaden sposób. I to by było tyle, nie na tyle. Zawsze muszę się tego błędu wystrzegać, jak w sumie większość Polaków, ponieważ tak mówi większość Polaków. To by było tyle, jeśli chodzi o gadanie o samej paczce i o sklepie. No co was mogę jedynie zaprosić do odwiedzenia strony sklepu, ewentualnie może sprezentowania sobie czegoś, ale nie będę tego robił. Ale dam się do otwierania. Tutaj mam takie nożyczki, widzicie, takie super pro nożyczki. I tutaj otwieram tylko końcóweczkę tej paczuszki, ponieważ już sobie tutaj otwarłem większość tej paczki. No ja myślę, że tylko tą górę wystarczy otworzyć i jakoś tak ewentualnie się tutaj ten fragment, żeby się tak, wiecie, tak przerwało, tylko o właśnie taki czas profesjonalne otworzenie, otwarcie, otworzenie to to samo. I otwieramy. Holy shit, jeszcze tutaj muszę to urwać, nie będę się już męczył z nożyczkami, tylko moimi jakże silnymi ramionami tutaj otworzymy sobie. Postaram się, żeby to było dla was jak najbardziej widoczne, bo przestrzeń, nie wiem w ogóle, czy teraz dobrze nie słyszeliście, ponieważ było dosyć dużo czaskania z tym całym pudłem i trochę się będę patrzył nie w kamerę, tylko jakby w monitor, bo siebie widzę. Dlatego musicie mi wybaczyć, nie jestem przyzwyczajony. Tu są takie rzeczy, które oczywiście nie rozwalę tego, jak każdy inny youtuber w tym miejscu zrobił, ja to po prostu wrzucę.
Z takim wyrazem, wiecie, pogardy dla tego rodzaju rozrywki, <laughs> jaką jest strzelanie w te wszystkie bąbelkowe folie i różne inne formy zapakowanego powietrza, sztucznie zapakowanego powietrza. I tutaj właśnie jakże bezpiecznie i wspaniale zapakowana paczuszka. Daję sobie na biurko przed Was i zaraz zrobimy porządek, może jakieś cięcia się pojawią. Staram się mówić wyraźnie, w sumie nie robiłem jeszcze, wiecie, bo robię to pierwszy raz i nie wiem, zresztą pewnie już sami wiecie, jak na tym filmie to słychać. Mam nadzieję, że te całe odgłosy szeleszczenia i trzeszczenia nie przeszkodziły w usłyszeniu mnie. W tym pudełku już nic nie ma w środku, żeby wam udowodnić. It's empty, my friends. Tutaj jestem z Polski, kibicuję Polakom bardzo patriotycznie w związku z nadchodzącym euro. I tutaj mamy taką paczuszkę z Fyrestore, bardzo ładnie. Teraz oczywiście macie napis w drugą stronę, tak, ponieważ to jest kamera odwrócona. I tutaj weźmiemy się niezbyt profesjonalnie za, nie wiem w sumie jak się do tego zabrać, może jakieś cięcia zrobię. Kurde, kaj to się w ogóle zaczyna? O, kajś tutaj. Dobra, chyba nadal nie będzie konieczne rozcinanie niczego. A raczej będzie. Nie będę tutaj aż tak dużo gadał.
No więc podkładka prezentuje się w ten oto sposób, taki a nie inny sposób. No ładna podkładeczka, jakiś tam żółty, czarny kolorek. Ale na razie sobie ją odłożymy. Zobaczymy, jakie będą losy tej podkładki. Nie wróżę jej świetlanej przyszłości niestety. No ale to jest pierwszy prezent. Drugi prezent to już jest coś, co wiem, czym jest. Jest to Fade Case, czyli kosa, czyli replika kosy z CS-a, ale prawdziwa, bo to już wiem o tej replice, że jest prawdziwa. Więc tutaj... O kurde. Bo tutaj jest kod, więc pozwólcie, że teraz sobie tak ten kod tak ładnie tutaj wyjmiemy. Żebyście nic nie widzieli, kod do gry, którą wam powiem, jak sprawdzę ją na końcu filmiku wam opowiem. A tymczasem tutaj macie kosę, taki oto karambit. I tutaj widzicie po kolorze, już pewnie przypuszczacie, jaka to jest kosa, ja też przypuszczam. To prawdopodobnie będzie, no, Sapphire. I czy tak naprawdę jest? Tak jest, jest to Sapphire. Bardzo ładny niebieski kolorek. To jest kurde, co innego jest kurde mieć taki nóż widzieć na ekranie, a co innego jest mieć go w ręce, bo naprawdę nóż jest, wydaje się, mniejszy niż powinien być taki nóż, ale mimo wszystko fajnie. Nie wiem, w który palec się prawdopodobnie, jak w ogóle oni to w CS-ie trzymają, to jest... Jak on to w CS-ie trzyma? Ta kosa jest coś takiego, tak? Jest... Więc nie wiem, jak ten karambit jest trzymany. Coś takiego? Coś takiego? <laughs> Nie, czekajcie, jak to jest? Bo normalnie sklerozę. Jak coś takiego? <laughs> Nie wiem, normalnie zapomniałem się. Jak jest karambit? Zapomniałem, sklerozę mam normalnie. W każdym razie można sobie zakręcić na palcu, ale trochę się boję, bo jak mi to wyleci z tego palca... <laughs> Lepiej nie próbuję, bo to jest ostre. Chyba ostre. <laughs> Nie no, jest ostre. Fajna kosa, bardzo mi się podoba. Gdzieś tam ją fajnie sobie gdzieś tam umiejscowię, gdzieś tak, czekajcie. W tym miejscu. Tak, coś takiego. Coś takiego przypuszczam. No okej, ale już się za bardzo nie rozwódźmy nad istotą tej kosy, jak się on trzymie. Zamknijmy sobie, zabezpieczmy z powrotem tą kosę. Bardzo mi się podoba, ale niech wyląduje z powrotem w tym pudełku na czas tego filmu. To wszystko sobie odłożymy na waszą lewą stronę. I teraz kolejny tutaj jakiś... Co to w ogóle jest? Co to w ogóle za... Mam boskie ciało. Akurat muszę powiedzieć, że mam podobne majtki też z napisem jestem biznesmenem, ponieważ chronię swojego interesu, coś takiego. Ale no fajne, fajne, fajne bardzo majtki. Ktoś przecenił moje możliwości tutaj, bo jest rozmiar XL. <laughs> Także aż... <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie muszę tłumaczyć, tak? Aż tak wielkich przyrządów nie mam. Ale dziękuję za taki komplement. Ale myślę, że w sumie tam trochę poćwiczę, myślę, że spokojnie XL będzie wystarczające, ale w sumie jak to mówię, lepiej za duże niż za małe. Stop, przymierzyłem bokserki i okazało się, że pasują w sam raz, więc no też mój przyrząd okazał się większy niż się spodziewałem, XD.
No i what the fuck is this, nie? Ja już widzę ten napis i tytuł, tutaj ten napis, macie go odwrotnie, on mówi dmuchana owca. Stag Night. Zaraz sobie normalnie wygoogluję, co to jest Stag Night. Stag Night. Wieczór kawalerski. Serio? <laughs> Co to jest w ogóle? Co to ma w ogóle być? Co to w ogóle jest? Dmuchana owca. Po co mi jest dmuchana owca? Czy to jest coś takiego jak dmuchana lala? Czy to służy do tego samego? Dobra, trzeba znaleźć dziurę. If you know what I mean, w tej owcy. Okej, jak widać, udało mi się już tak zadmuchać, tylko teraz, żeby za dużo powietrza nie uciekło. Okej, owca jest zatkana. I mamy taką dmuchaną owcę. O, ale jestem czerwony, nie wiem, czy to widać, bo światło na mnie pada, ale... Uff, zaiste mi się zakręciło w głowie. Do you see this? <laughs> No nie wierzę. Ale tego się raczej tutaj nie należy tego przewijać, więc na szczęście ta owca ma... O Boże, no nie! To musiał... Aaaa! Ja czułem, że będzie jakiś zbereźny prezent, nie? Kapi, naprawdę I hate you so much, nie? So much, naprawdę. No i mamy taką oto, widzicie tutaj, taką oto lukę w tej owcy, która nie mam pojęcia, do jakich celów służy. Także to było tyle. Tutaj macie owcę jeszcze tak z przodu, tak trochę teraz z profilu, tutaj ładna owieczka. Lec sobie, owieczko. To by było tyle. A teraz przechodzimy do atrakcji wieczoru, która mi się najbardziej z tego wszystkiego przyda i będę bardzo, bardzo z niej zadowolniony, że tak powiem, specjalnie z błędem. Tada! Tada! Nie tą stroną. Qpad qh90 to są słuchawki bardzo polecane. Co ja mogę powiedzieć? Bardzo dobre słuchawki do CS-a, bardzo dużo ludzi je ma, używa je również Neo, tak, ten Neo. Ten Neo z Virtus.pro, który ostatnio wygrał Star Series. W sumie była tam tylko jedna dobra, dobra drużyna, czyli Navi, natomiast jednak jest to wygrana turnieju po takiej długiej pasie niepowodzeń, więc miejmy nadzieję, że tak będą kontynuowali, prezentowali całkiem dobrą grę w porównaniu do innych turniejów, także to nie jest tak, że był tylko jeden dobry meczyk z Navi. Trzeba też brać pod uwagę, że Navi dopingował wtedy, no tam, no nie powiem cały stadion, tak, ale jednak duża część stadionu w Kijowie, stadionu od Dynama Kijów, więc też pewnie mieli trochę ciężej Virtusi, a mimo wszystko poradzili sobie z Navi. Także szacunek dla nich, że coś udało im się w końcu osiągnąć, znaczy nie, że w końcu, ale po takiej dużej przerwie.
No a tutaj mamy nasze Qpady. No i zaraz po drobnym cięciu pokażę Wam, jak one wyglądają. No i okej, z tego oto większego pudełka wydobyłem mniejsze pudełko. Tutaj napis głosi nam Qpad brings hi-fi to the game. No czyli ogólnie zapewnia nas o tym, że nasza jakość dźwięku i pozycjonowanie kroków w CS-ie będzie jak najwyższej jakości. Jakość dźwięku będzie na jak najwyższej jakości. Oczywiście język polski na 100%. O kurczę. Tutaj mamy jakiś list gratulacyjny. Sincerely Krister, dziwne w ogóle imię, Krister, zamiast Christopher albo Chris, Krister. Krister Mr. Mouse Kernbeck, founder of Qpad. Tutaj dostałem You are now the owner of a piece of premium gaming equipment. Tutaj mamy premium, to nie jest kurde zwykły equipment, to jest premium. Tutaj widzicie, napisane jest, że jest od 92 roku marka Qpad. Being a die-hard gamer and computer enthusiast myself, I know just how much it means to have gear that can stand the heat of battle. Tutaj bardzo wzruszające i motywujące do nawalania headshotów napisy. Tutaj jakaś, widzicie, taka drobna gąbeczka, tak to wygląda. Tutaj mamy qpad qh90, instrukcję obsługi. Oczywiście każdy normalny człowiek czyta instrukcję obsługi. Szczególnie do słuchawek, które wystarczy podłączyć i nie trzeba nic instalować. Tutaj mamy mikrofon, wiadomo, giętki jak w każdych słuchawkach. Już go możemy wyciągnąć. Podpinany do słuchawek na jakimś jacku. Oczywiście jacek tutaj jest nieodłączny, taki ładny, widzicie, gładki plastik, piękna sprawa. Mikrofon z bardzo ładnym wytłumieniem, to mi się podoba. Chociaż i tak korzystam z mojego Samsona. Ale oczywiście mikrofonik na lany się przyda. W ogóle słuchawki mają dobre wytłumienie dźwięków, więc tak podobno czytałem, więc na lany też będzie dobre. No i tutaj co ja mogę Wam tu powiedzieć w sumie? Tutaj mamy jeszcze jakiś... W tym nic nie ma. Jakiś taki puch. A, torebeczka z Qpada, takie coś. Widzicie? Taka torebeczka. Czyli mam oprócz tej torebeczki tutaj z Fyrestore mam taką torebeczkę również. Więc teraz mogę normalnie na zakupy chodzić z takim szpanem normalnie we wsi. Tutaj mamy jeszcze, co my tu mamy? Tutaj jakieś, widzicie, no, z jacka na co? Z jacka do słuchawek pewnie, nie wiem, to tam wiadomo, w trakcie użytkowania się wszystko okaże. Tutaj jakiś kolejny zbiór kabelków. Kolejny zbiór kabelków, ale tym razem te kabelki już sobie idą prosto do słuchaweczek, z których dumnie teraz zdejmujemy folię. I zdejmujemy z tej końcówki również folię. No bo nie zdejmujemy. Nie, no jednak zdejmujemy, to trzeba rozerwać jednak. Więc rozrywamy folijkę tego, a widzicie nawet to. Kolejna folia, kurde, do śmieci. I ta folia, no też ją trzeba rozerwać, także żeby słuchaweczki były całkowicie bez żadnej folii. Musimy wszystko porozrywać. Tutaj mamy jeszcze jakiś kawałek. Ok, odpakowałem słuchawki z wszystkich folii i właśnie w ten sposób się one prezentują. Takie słuchaweczki.
Wiecie, może nie są jakoś specjalnie takie efektowne, jeśli chodzi o design, bo na przykład większość słuchawek ma jakieś, nie wiem, kolory czerwone, jakieś jaskrawe, albo na przykład świecące nauszniki. Te słuchawki tego nie mają, ale mimo wszystko prezentują się na moje oko bardzo właśnie tak z klasą, bardzo prezentują się po prostu tak, że widać, że to jest jakość wykonania bardzo wysoka. Ja tam się oczywiście nie znam na jakimś rodzaju plastiku ani niczym takim, ale na pewno mogę stwierdzić, że wygląda to bardzo ładnie i wszystko jest bardzo ładnie, takie mięciutkie, dokładnie wykończone. Tutaj te widzicie nauszniki też mają część taką matową, bardzo matową, a część właśnie metaliczną. Fajnie to wygląda, mimo że słuchawki są, tak jak mówiłem, nie są zbyt kolorowe, ale wyglądają ładnie. Tutaj mamy, oprócz tego, że to są jacki, oczywiście tak, klasyczne jacki są spoko. To tutaj mamy taki kontroler, podpinamy te jacki oczywiście do tego. I tutaj mamy kontrolowanie dźwięku oraz blokadę, to znaczy mutowanie mikrofonu. Fajny bajer, nie w każdych słuchawkach to jest, w tych to jest. I teraz czytałem, że wygłuszają bardzo dobrze. Przetestujemy sobie to. W ogóle bardzo wygodne. Całe nauszniki mi się mieszczą. Właśnie czytałem na internecie, że to jest zaleta tych słuchawek. A to oczywiście nie jestem jakoś, nie wiem, sponsorowany przez te słuchawki, przez QPada, po prostu mówię, co o nich sądzę. I całe nauszniki mi się mieszczą, więc myślę, że nie będzie takiego problemu jak w Krakenach, że po kilku godzinach grania po prostu będą mnie bolały uszy, końcówki góra czy tam boki uszu. Więc myślę, że nie będzie tego problemu, bo czytałem, że ludzie też tych problemów właśnie nie mają z wygodą, z boleniem uszu po długim użytkowaniu i wygłuszają naprawdę dobrze. Mogę porównać swój głos do tego, jak słyszałem się w Krakenach podczas gdy komentowałem, gdy nagrywałem filmiki. I muszę powiedzieć, że słyszę się naprawdę cicho, więc to się na pewno przyda na lanach. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Słuchawki oczywiście można sobie dopasować, tutaj macie, widzicie, można sobie wjechać do góry tym, wjechać na dół. Bardzo wygodne, dźwięk jestem pewien, że będzie lepszy od Krakenów, ponieważ Krakeny, muszę to powiedzieć szczerze, nie wiem jak to wygląda w Krakenach Pro, ani w Krakenach tych 7.1 czy tam w innych, ale w tych moich zwykłych Krakenach USB najtańszych dźwięk był po prostu nie jakiś strasznie zły, albo kiepski. Muszę to powiedzieć, że nie był najlepszy ten dźwięk. Myślę, że w tych właśnie Qpadach qh90 będzie on o wiele lepszy. I to było kurde tyle chyba, jeśli chodzi właśnie o te słuchawki. Będę testował je w następnych filmikach. Natomiast na ten moment możemy je odłożyć. I sprawdzimy tutaj sobie jeszcze ten woreczek od Firestore'a, ponieważ coś w nim może jeszcze być. Woreczek jest pusty, nie będę wam tego pokazywał, bo ciężko jest to pokazać, widzicie, ale woreczek jest pusty. Czyli to wszystko, jeśli chodzi właśnie o ten unboxing. Jeszcze zapomniałem zunboxować kubek z napisem I am Gamer, Fyrestore. Bardzo ładny kubeczek, pewnie będę z niego sobie chętnie popijał różne rzeczy. No i tyle. Oczywiście pewnie ciekawicie się, jaką grę dostałem na ten Steam. Tutaj jest kod i dostałem grę The Old City Leviathan. Tytuł był mi nieznajomy, wpisałem to w gry online. Okazuje się, że ma ocenę 8,9, to jest chyba dosyć dużo, jak na rankingi gry online mi się wydaje. Co mnie troszkę zaskoczyło, gra jest z 2014 roku, więc nie przewiduję jakichś specjalnych gameplayów, chyba że gra mnie zachwyci. Jest to gra przygodowa, w ogóle co za słowo jest. Przygodowa, 2014 rok, więc nie jest aż taka stara. Myślę, że z pewnością sobie w tą grę zagram. Tak jak mówiłem, nie wiem, czy będą jakieś gameplay. Jeśli mi się spodoba, jeśli będzie jakaś niesamowita, to kto wie, zobaczymy, ale raczej nie przewiduję. Ale już mówiąc generalnie o całym unboxingu, prezenty mi się bardzo podobały. Jedynie co to według mnie podkładka mi się zbytnio nie przyda, natomiast reszta jest bardzo fajna. Bokserki fajne, dmuchana owca. Bardzo fajna, bardzo mi się przyda. Karambit oczywiście fajny dla szpanu, ale może nie wiem, na przykład do pokrojenia chleba. Słuchaweczki bardzo fajne, bardzo mi się podobało w ogóle zapakowanie tych słuchaweczek, zarówno jak i właśnie całe zapakowanie tej skrzynki od Firestore'a, wszystkie te pudełka, wszystkie te torby, bardzo starannie to wyglądało, więc wiecie, jest takie uczucie po prostu, że dostałem jakiś dobry produkt. Oczywiście jakoś specjalnie was nie zachęcam, żebyście teraz kupowali w Firestore'ze wszystkie paczki w ogóle, ale oczywiście możecie sobie to sprezentować, jeśli macie ochotę, jeśli macie pieniądze. Jest to na pewno bardzo fajna, fajna opcja. No i co? I to było tyle chyba. Myślę, że Wam się filmik podobał. Taka troszkę inna forma filmu. Troszkę za długo mi to chyba wszystko trwało, te całe unboxingi i te całe gadanie. Ale ja sobie, jak wiecie, lubię pogadać na różne durne tematy. Także to było tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Narka.